Dzisiejszej nocy śniło mi się dokładnie to samo, co wczoraj i przedwczoraj. Za każdym razem znajduję się dokładnie w tym samym miejscu. Znam już drogę z poprzednich snów. Pamiętam ją. Jednak nigdy nie mogę dojść tam, gdzie chcę. Nie potrafię nad tym zapanować. Tracę kontrolę.
Testy rzeczywistości są to czynności, które pozwalają nam jednoznacznie stwierdzić, czy jesteśmy w śnie, czy nie. Należy je powtarzać jak najczęściej podczas codziennych zajęć, tak aby weszły nam w nawyk. Wtedy podczas snu będziemy wykonywać je automatycznie, bez zastanawiania się. Na przykład testem rzeczywistości może być przeczytanie czegoś. W śnie nigdy nie będziemy mogli niczego przeczytać. Litery zaczną skakać, zamieniać się miejscami, rozmywać się. Spoglądanie na zegarek. Za każdym razem, kiedy w śnie popatrzymy na zegarek, będzie inna godzina. Nawet jeśli spojrzymy na niego, odwrócimy głowę i spojrzymy jeszcze raz, to czas będzie zupełnie inny. Lub zegarek w ogóle nie będzie miał wskazówek. Zaciskanie palców na nosie. Jeżeli podczas snu zaciśniemy palce na nosie i będziemy mogli oddychać, od razu zorientujemy się, że to sen. Oglądanie swoich dłoni. Podczas snu zawsze będą one jakieś zmienione, zdeformowane. Będą miały dziwne kształty. Próba lewitowania. W śnie wystarczy, że pomyślimy, że chcemy latać i to się dzieje. Dotykanie lustra. Jeżeli w śnie chcemy dotknąć lustra, to dłoń przejdzie nam na drugą stronę, tak jakby był tam inny świat. Włącznik światła. W śnie żadne włączniki i wyłączniki nie działają.
Często zdarza się, że po uzyskaniu świadomości trudno zapanować nad snem. Aby się nie wybudzić, należy przede wszystkim zachować spokój, nie zmieniać nagle świata wokół nas. Warto skupić się na miejscu, w którym się znajdujemy, na przedmiotach wokół nas. Można wykonać dodatkowe testy świadomości. W trudnych sytuacjach pomaga kręcenie się wokół własnej osi albo krzyczenie. Można też pocierać dłonie.